5 listopada 2019 roku. Witam serdecznie, Piotr się kłania. Dzień dobry. USDPLN na ekranie. Dawno nie spoglądaliśmy sobie. Ostatnim razem w momencie, kiedy ostrzegałem, że ta głowa z ramionami, która się tutaj rysuje, nie będzie wykonana, będzie nadbita, chociaż przyznaję szczerze, że spodziewałem się nadbicia znacznie wyższego w kierunku 4,10, nie tylko 4,0250. Tak by sugerowało, tego typu nadbicie sugerowałoby wybicie tych stopów, tak, tej pierwotnej głowy z ramionem. W każdym razie stary scenariusz nie usunięty. Stopy powyżej 4, dość mocny zjazd, generalnie rzecz biorąc w nawiązaniu do chyba bardziej ogólnej sytuacji na świecie niż sytuacji w Polsce. W każdym bądź razie ostatni zjazd, z którym mieliśmy tutaj do czynienia, test 3,80, to z perspektywy tej wąskiej konsolidacji tutaj przetestowane 50%, tak? Natomiast ja myślę, że ewentualnie możemy zobaczyć jeszcze jedno cofnięcie do 50% całej konsolidacji, czyli w tym wypadku mówimy o okolicach <clears throat> gdzieś w rejonie 3,75 i mogłoby się to odbyć na zasadzie takiego kanału, ok? Czyli jeszcze podjazd w tej chwili, zejście w rejon 3,78, 3,75 i ewentualnie stąd próba wyjścia górą. Oczywiście pierwszym poziomem, na który rynek zwróci uwagę, to będzie kwestia zbliżona do 3,85, 3,90. Natomiast myślę, że w momencie, kiedy rynek poradzi sobie z poziomami 3,90, to jakby kwestię ewentualnej trójki i być może, że tym razem będzie to dojazd do 4,10, o ile nie wyżej. I teraz skąd ten pesymizm? Oczywiście spoglądając tylko i wyłącznie na wykres, próbuję sobie zwizualizować jeszcze większą głowę z ramionami, a mianowicie to, co teoretycznie posprzątajmy trochę, żebyśmy wszyscy byli na jednym poziomie. To, co teoretycznie nie doszło do skutku tutaj, tak, czyli ta całość mogłaby być traktowana jako Jedno wielkie lewe ramię, także ewentualnie w tym wypadku poziomy powyżej 4,10 nawet wchodziłyby w rachubę. Oczywiście musiałoby się to wiązać z pogorszeniem ogólnoświatowej sytuacji na rynkach. Na rynkach, które czekają na oczywiście pozytywne sygnały, chociażby na linii USA-Chiny, ale wbrew wszystkiemu, prawdę powiedziawszy, nie zdziwię się, jeśli zadziała zasada kupuj plotki, sprzedawaj fakty, czyli rynek będzie tyle czasu drążył temat Stanów Zjednoczonych i Chin i tyle ryzyko będzie się podbijało, będzie tak zwany sentyment risk on, aż do momentu, kiedy to porozumienie zostanie ogłoszone. Oczywiście z perspektywy prezydenta Trumpa jemu najbardziej pasuje, żeby się to odbyło tuż przed wyborami w 2020 roku, w związku z czym jeszcze chwilę w ramach tych wzrostów możemy potrwać. I ogólnoświatowe pogorszenie ewentualnie sytuacji mogłoby doprowadzić do tego typu sytuacji na USD PLN-ie. Generalnie rzecz biorąc, czy próbując sobie podsumować to, o czym powiedzieliśmy, a jeszcze raz, w chwili obecnej 3,85, 3,90 działa jako potencjalna podaż. Spodziewam się cofnięcia w rejon 3,80, 3,75, gdzie ewentualnie longi i pierwsza realizacja właśnie 3,85, 3,90, ewentualnie próba przeczekania wybicia, konsolidacja powyżej 3,90 i kontynuacja w kierunku 4. Jeśli scenariusz z cofnięciem w rejon 3,78, 3,75 nie będzie miał miejsca, a od razu rynek spróbuje wyjść powyżej 3,90, to chcę zobaczyć tutaj przynajmniej 2 dni z rzędu zamknięcie powyżej tych poziomów, jakąś ciekawą konsolidację. Najlepiej, gdyby te szczyty były coraz niższe, a trzymalibyśmy 3,90 i wtedy mielibyśmy szansę na tego typu wybicie. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.